Nazywam się Alicja i mam trzydzieści dwa lata. Kiedy stałam na podium Uniwersytetu Warszawskiego, trzymając w drżących dłoniach dyplom z wyróżnieniem, rozglądałam się po sali pełnej dumnych rodzin. Wszędzie widziałam uśmiechy, kwiaty, łzy radości. Tylko moje krzesło było puste. Wszystkie cztery krzesła zarezerwowane dla mojej rodziny świeciły pustką. W tym momencie poczułam, jak coś we mnie pęka. Zanim zacznę, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej poruszających historii jak ta. To nie był zwykły zawód. To było potwierdzenie tego, co podświadomie wiedziałam od lat. Dla mojej rodziny nigdy nie byłam priorytetem. Byłam tylko bankomatem. Sześć lat wcześniej przeprowadziłam się z małego miasteczka koło Kielc do Warszawy. Wymarzyłam sobie studia na Wydziale Ekonomii i Finansów. Mama powiedziała wtedy, że to strata czasu. Tata wzruszył ramionami i wrócił do telewizora. Tylko mój młodszy brat Jacek, który miał wtedy osiemnaście lat, powiedział: fajnie, będziesz zarabiać i będziesz mogła nam pomagać. Te słowa wtedy zabrzmiały jak żart. Dziś wiem, że to była ich prawdziwa intencja. Studiowałam wieczorowo, bo w dzień pracowałam jako kelnerka w trzech różnych miejscach. Czasami spałam po cztery godziny na dobę. Mieszkałam w wynajmowanym pokoju bez okna, w którym ledwo mieściło się łóżko i biurko. Jadłam tanie makarony i ryż przez całe tygodnie, ale byłam dumna. Robiłam to sama. Nikt mi nie pomagał, ale też nikomu nie byłam dłużna, a przynajmniej tak myślałam. Telefony zaczęły się w drugim roku studiów. Najpierw mama. Alicja, córeczko, tata stracił pracę. Potrzebujemy pięciuset złotych na czynsz. Potem znowu. Jacek potrzebuje tysiąca na kurs prawa jazdy. Potem ojciec. Alicja, samochód się zepsuł, potrzebuje dwóch tysięcy. A kiedy pytałam, kiedy oddadzą, odpowiadali zawsze tak samo. Jak już będziesz pracować na prawdziwej posadzie, to się odwdzięczymy. Przez pięć lat wysłałam im ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pięćdziesiąt tysięcy, które mogłam zaoszczędzić, zainwestować, wydać na siebie. Zamiast tego finansowałam ich życie. Mama kupowała nowe meble, tata co weekend jeździł na mecze. Jacek zmieniał telefony jak rękawiczki, a ja nosiłam te same buty przez trzy lata, aż się rozpadły. Miesiąc przed obroną dyplomu wysłałam im zaproszenie. Elegancką kartę z wytłoczonym herbem uniwersytetu. Zapraszam was na moją uroczystość dyplomową, dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie jedenastej. To dla mnie najważniejszy dzień w życiu. Proszę, bądźcie tam. Mama oddzwoniła po tygodniu. Oczywiście, że przyjdziemy, kochanie. Jesteśmy z ciebie tacy dumni. Uwierzyłam jej. Dzień przed ceremonią zadzwoniła znowu. Alicja, słuchaj. Wiesz, że wujek Zygmunt robi ten wielki bankiet na mistrzostwa w skokach narciarskich w Zakopanem? No i wszyscy jedziemy. To tradycja rodzinna. Ty rozumiesz, prawda?
Serce zamarło mi w piersi. Mamo, ale to jest moja uroczystość dyplomowa. Pracowałam na to sześć lat. No ale córeczko, takie imprezy u wujka są raz w roku, a ty zawsze będziesz miała ten dyplom. Zrozum, to ważne dla rodziny. A ja nie jestem ważna dla rodziny? Zapytałam cicho. Nie bądź egoistką, Alicja. Wszyscy już kupili bilety i się rozłączyła. Płakałam całą noc. Następnego dnia, kiedy stałam na podium, czułam się jak zupełnie obca osoba. Koleżanki pytały, gdzie moja rodzina. Skłamałam, że są chorzy. Nie mogłam im powiedzieć, że wybrali zawody narciarskie i piwo z wujkiem zamiast mojej uroczystości. Wieczorem dostałam S M S od mamy. Gratulacje, córeczko. Na pewno było pięknie. Jesteśmy z ciebie dumni. A dwie godziny później kolejny S M S, tym razem od taty. Alicja, Jacek ma problemy. Potrzebujemy pięciu tysięcy na spłatę długu. Pilne, przelej dzisiaj. Wtedy po raz pierwszy w życiu wyłączyłam telefon i nie odpowiedziałam. Tydzień później postanowiłam zrobić coś tylko dla siebie. Zarezerwowałam pokój w małym hotelu spa w Tatrach. Wyjechałam na tydzień, żeby pomyśleć, odpocząć, znaleźć jakiś spokój. To były moje pierwsze prawdziwe wakacje od sześciu lat. Trzeciego dnia pobytu siedziałam przy basenie, kiedy podeszła do mnie młoda recepcjonistka, Kasia. Przyniosła mi herbatę i usiadła obok. Przepraszam, że przeszkadzam, ale wygląda pani na kogoś, kto nosi ciężar. Rozpoznaję to spojrzenie. Nie wiem dlaczego, ale powiedziałam jej wszystko. O rodzinie, o pieniądzach, o uroczystości. Ona słuchała w milczeniu, a kiedy skończyłam, westchnęła głęboko. Moja siostra robiła to samo, powiedziała cicho. Przez dziesięć lat finansowała naszych rodziców, a oni w międzyczasie wzięli na nią trzy karty kredytowe i pożyczkę w banku, bez jej wiedzy. Ukradli jej tożsamość i zrujnowali jej zdolność kredytową. Kiedy w końcu to odkryła, była zadłużona na osiemdziesiąt tysięcy złotych. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Jak to? Bez jej wiedzy. Rodzice mają dostęp do wielu twoich dokumentów. Jeśli masz podejrzenia, sprawdź to. Wejdź do systemu B I K. To zabierze dziesięć minut. Następnego dnia wróciłam do Warszawy. Siedziałam w mieszkaniu z laptopem i z drżącymi rękami zalogowałam się do systemu Biura Informacji Kredytowej. Czekałam, aż strona się załaduje, modląc się, żeby Kasia się myliła. Ale nie myliła się. Na moim koncie widniały trzy karty kredytowe, których nigdy nie zamawiałam, dwie pożyczki gotówkowe i jeden kredyt hipoteczny w trakcie rozpatrywania. Łączne zadłużenie sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. To był najgorszy moment mojego życia. Czułam się, jakby ktoś wyciągnął mi grunt spod nóg. Moja własna rodzina okradła mnie. Użyli mojego nazwiska, mojego zaufania, mojej miłości, żeby mnie zniszczyć.
Przez dwa dni nie wstawałam z łóżka. Potem jednak coś się zmieniło. Zamiast rozpaczy poczułam zimną, twardą determinację. Wystarczy. Koniec. Nigdy więcej. Pierwszym krokiem było zablokowanie ich numerów. Wszystkich. Mama, tata, Jacek. Zablokowałam też na Facebooku i Messengerze. Potem pojechałam do komisariatu policji na warszawskiej Pradze i złożyłam zawiadomienie o przestępstwie. Kradzież tożsamości, oszustwo. Funkcjonariuszka, która przyjmowała zeznania, była niezwykle profesjonalna i współczująca. Wiem, że to trudne, bo to rodzina, powiedziała, ale zrobiła pani dobrze. To przestępstwo bez względu na to, kto je popełnił. Następnie zatrudniłam adwokata. Pani Joanna Kowalczyk specjalizowała się w prawie karnym i finansowym. Jej kancelaria mieściła się w centrum Warszawy. Była ostra, konkretna i bezwzględna. Dokładnie taka osoba, jakiej potrzebowałam. Zbierzemy wszystkie dowody, powiedziała. Wyciągi bankowe, korespondencje, nagrania, wszystko, a potem pójdziemy do sądu. Chcę dla pani zakazu zbliżania się i pełnego uniewinnienia od długów. Proces trwał cztery miesiące. W tym czasie dostałam ofertę pracy w Gdańsku. Stanowisko kierownika działu finansowego w dużej firmie logistycznej. Pensja była trzykrotnie wyższa niż to, co zarabiałam w Warszawie. Ale najważniejsze było to, że Gdańsk znajdował się trzysta pięćdziesiąt kilometrów od mojej rodziny. Przyjęłam ofertę i przeprowadziłam się w dwa tygodnie. Gdańsk był dla mnie nowym początkiem. Wynajęłam małe mieszkanie blisko morza. Codziennie rano biegałam wzdłuż plaży. Poznałam nowych ludzi, nowych przyjaciół. Ludzi, którzy szanowali mnie za to, kim jestem, a nie za to, ile mogę im dać. Myślałam, że to koniec kontaktu z rodziną. Ale trzy miesiące po przeprowadzce, kiedy byłam główną prelegentką na konferencji finansowej w Gdańsku, stało się coś, czego się nie spodziewałam. Weszłam na scenę w eleganckiej marynarce, przed salą pełną trzystu menedżerów i właścicieli firm. Miałam przedstawić prezentację o niezależności finansowej. W połowie wystąpienia na sali pojawił się ruch. Dwóch mężczyzn przeciskało się przez tłum. Mój ojciec i Jacek. Alicja, Alicja, czekaj, musimy porozmawiać, krzyczał tata. Ludzie zaczęli się oglądać. Organizator konferencji próbował ich zatrzymać, ale oni już byli przy scenie. Córka, oszalałaś? Zablokowałaś nas, zniszczyłaś rodzinie życie, a teraz grasz tu jakąś gwiazdę? Wrzeszczał Jacek. Serce waliło mi jak młotem, ale zamiast uciec, zamiast się schować, wzięłam głęboki oddech i powiedziałam do mikrofonu: to jest mój ojciec i mój brat. Przez pięć lat wysyłałam im większość swoich zarobków. Finansowałam ich życie, ich rozrywki, ich długi. A kiedy przyszedł najważniejszy dzień mojego życia, moja uroczystość dyplomowa, wybrali zawody narciarskie.
I w międzyczasie, bez mojej wiedzy, wzięli na mnie kredyty na sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ukradli moją tożsamość. Dlatego dzisiaj stoję tu przed wami i mówię, niezależność finansowa to nie tylko pieniądze. To przede wszystkim wolność od toksycznych relacji. Sala zamilkła, a potem ktoś zaczął klaskać i dołączyli kolejni. W ciągu minuty cała sala stała i biła brawo. Ojciec i Jacek zostali wyproszeni przez ochronę. Miesiąc później policja ich aresztowała. Dowody były niezbite. Pani Joanna zrobiła swoją robotę perfekcyjnie. Dostali wyroki w zawieszeniu i zakaz kontaktowania się ze mną przez dziesięć lat. Wujek Zygmunt, kiedy dowiedział się, co zrobili, zerwał z nimi wszelkie kontakty. Nawet mama w końcu przyznała, że wiedziała o wszystkim i nic nie zrobiła. Dostałam zakaz zbliżania się, wreszcie byłam wolna. Ostatni raz widziałam ich na sali sądowej. Siedzieli z opuszczonymi głowami, kiedy sędzia odczytywał wyrok. Nie czułam satysfakcji, nie czułam zemsty. Czułam tylko smutek i ulgę. Dwa lata później założyłam fundusz stypendialny dla młodych Polaków, którzy są ofiarami przemocy finansowej w rodzinie. Pomagam im odzyskać niezależność, godność i zaufanie do siebie. To jest mój sposób na zamienienie bólu w pomoc. Dziś mam trzydzieści pięć lat. Mieszkam w pięknym mieszkaniu nad Bałtykiem. Mam pracę, którą kocham, przyjaciół, którzy mnie wspierają i spokój, którego nigdy wcześniej nie znałam. Nie tęsknię za rodziną. Tęsknię za ideą rodziny, którą sobie wyobrażałam, ale tamta rodzina nigdy nie istniała. A teraz w końcu stworzyłam sobie nową, z ludzi, którzy naprawdę mnie kochają. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.